Wiecie, dlaczego Madrid nie gra w obronie? Bo byłaby luka. No i tym cringe'owym akcentem możemy rozpocząć dzisiejszy odcinek, w którym sobie sprawdzimy, czy da się wygrać grę, nie tracąc HP. Rymuję, nawet nie czuję. Zapraszam Was do oglądania. Myślę, że akurat tutaj dobrym pomysłem będzie wziąć właśnie Edgar, ponieważ jest to postać, która ma swojego, no jakże wybitnego ulta, który się sam ładuje, więc jest to akurat chyba najlepsza postać i takim chyba jednym z najlepszych trybów do tego, aby sprawdzić, czy bez straty HP można wygrać grę. Jest to chyba solo, ponieważ na tych trójkach jest dosyć ciężko, ponieważ no właśnie tam raczej te HP od razu praktycznie się traci, chociaż tam niewiele, ale jednak chodzi o to, żeby nie stracić ani jednego HP właśnie, więc dzisiaj sobie to sprawdzimy i jak na razie, no na szczęście się to udaje, ale też nie mogę dostać ani jednego HP, mimo że dostaje się 1000, ale wiecie, już tak się mówi, nawet od strefy, więc no ani od zadymiarzy, ani od strefy nie mogę dostać dzisiaj HP, więc no muszę akurat uciekać od strefy oraz uciekać od innych zadymiarzy, więc no akurat to może być ciężkie, ale mamy na to 5 prób i dzisiaj się postaramy, aby to wyszło. No czy to jest żart jakiś? Jak oni się tam teamują, ta Pam i ten Daryl. To jest jakieś... Aj, dobra, szkoda gadać. 5 osób na mapie, więc akurat no szanse są nadal dosyć duże i no jak na razie na szczęście nie udało mi się stracić ani jednego HP, więc akurat no jak na razie ten challenge albo to takie sprawdzenie, o kurde, czy to się uda, jest jak na razie jeszcze do zrealizowania, ale o kurde, to akurat Daryl, więc muszę uciekać. Na szczęście, całe szczęście nie straciłem ani jednego HP i tutaj akurat no jestem w dosyć bardzo złej pozycji, tak no akurat zresztą widzicie sami, ponieważ i strefa, i Daryl tutaj są obok mnie, ten Daryl nie atakuje, więc nie wiem dlaczego, ale no niestety w tym momencie, niestety ten challenge pierwszej rundy się kończy, ale jeszcze mamy przed sobą 4 rundy, więc lecimy sobie teraz dalej. Sprawdzimy sobie to w drugiej rundzie, czy uda się dla nas jakoś to wygrać bez straty HP, więc lecimy. Druga runda i oczywiście biorę sobie Edgar oraz również biorę sobie tutaj na solo showdown. Właściwie no wszystkie dzisiejsze mecze będą właśnie Edgarem oraz na mapie solo showdown. W tym meczu akurat będę starał się jakoś tutaj się uzbroić w większą ilość power cubesów, ponieważ będę starał się gdzieś tam później troszeczkę przeatakować przeciwników, żeby właśnie może zgarnąć jakiegoś fraga i żeby szybciej dojść do wielkiego starcia. Ale jak na razie zostało 8 osób i tam akurat bardzo niewiele HP ma ten Brock i teraz może na niego sobie skoczymy. I teraz tak, dobra, mamy łatwego w miarę fraga.
ponieważ jeszcze też bez straty HP i to akurat tutaj się liczy w tym odcinku i jest jak na razie, myślę, spoczko i zostało tylko 5 osób, więc no myślę, że szanse są naprawdę spore. I okej, w tym momencie mamy teraz sobie wielkie starcie i no akurat tutaj przeciwko jest Edgar, więc no niestety chyba raczej no tutaj zbytnio wielkich szans nie ma, tym bardziej, że on ma chyba jakoś dużo tych percubesów i też nie wiem, aha, on jest tu, no. No kurde, niestety się nie udało. Halo, halo, witam, witam w trzeciej rundzie w dzisiejszym odcinku. A tą rundę startujemy sobie akurat przy skrzyni i mamy jednego sobie percubesa i tam obok mnie był Colt, który właściwie mógłby mnie trochę przeatakować, ale dlaczego tego nie zrobił, w sumie nie wiem, ale aktualnie zostało 7 osób na mapie, czyli akurat z każdą osobą, która sobie dednie, jest akurat większa szansa na to, że będę miał tutaj fraga bez straty HP, choć raczej to w ostatniej jakby fazie rozgrywki, czyli w wielkim starciu, raczej to jest nieuniknione, żeby stracić HP, ponieważ no niestety no te pole manewru jest teraz mniejsze i no akurat no ta strata HP raczej jest nieunikniona, ale dzisiaj postaramy się to udowodnić, że jednak bez straty HP można wygrać meczyk na pierwszym miejscu właśnie i to akurat dzisiaj mam nadzieję, że sobie udowodnimy. No nie, tutaj akurat Byron obok mnie i no niestety, kurde, no nie. No tutaj już akurat było dosyć ciężko. No cóż, lecimy sobie w takim razie z kolejną gierką, już czwartą i coraz mniej szans, ponieważ została tylko ta i jeszcze kolejna. I no tutaj akurat jeden percubesik jest, jeszcze tutaj są jakieś percubesy, a tam przy mnie jest Bea i kurczę, tutaj akurat ryzykuję mega mocno, żeby wziąć. Ja nie wierzę. No to co, lecimy sobie teraz z kolejną i niestety już piątą i zarazem ostatnią gierką w dzisiejszym odcinku po moim totalnie debilnym zachowaniu. W sensie, serio, no czy te zachowanie w poprzedniej rundzie było dobre? No powiedzmy sobie szczerze, że nie, no mega źle się zachowałem i mam nadzieję, że w tym meczu jakoś tam wyjdzie lepiej, no mam taką nadzieję. Tam jest akurat Leon, kurde, tutaj akurat Barley jeszcze. O nie, tutaj akurat Barleya mega mocno się boi, tam kiełka jeszcze, bo tam też jest na dole kiełek, więc akurat tych postaci się mega mocno boję. No tego Leona też i tego, no chciałem powiedzieć jeszcze Surge'a, ale niestety, albo bardziej stety, został on na szczęście dednięty. Jesteśmy w takim akurat etapie tej rozgrywki, gdzie już strefa jest mega blisko środka. Tam akurat Frank przed chwilą dednął sobie właśnie Barley, tutaj akurat kiełek, więc spoczko, mamy akurat w miarę łatwego fraga, a tutaj co? Leon w ogóle jakby, nie wiem, on ma zeza czy co? Nie zadał dla mnie ani jednego HP, więc akurat no chyba no zeza ma, nie wiem, ale nie będziemy tutaj obrażać i niestety zadał mi HP, więc no niestety, no. Trzecie miejsce, no tam chyba plus 6 pucharków Ale no nawet to nie będzie aż tak bardzo cieszące, ponieważ no niestety bez straty HP nie udało się wygrać. Jeśli macie jakieś więcej pomysłów na tego typu właśnie odcinki, gdzie będziemy sobie coś sprawdzać, to piszcie koniecznie w komentarzach i do zobaczenia do kolejnych odcinków. No i cześć mordziaty. Yo, pozdro, hejka!